W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, Ojcze Wieczny, tej nocy staję przed Tobą z pokorą i wdzięcznością, uznając Twoją nieskończoną dobroć i miłosierdzie. Nadszedł koniec tego dnia i zanim zamknę oczy do snu, pragnę wznieść moje serce w modlitwie, oddając Ci wszystko, czym jestem i co przeżyłem. Ześlij, Panie, swojego Ducha Świętego na mnie w tej chwili ciszy i skupienia. Niech Jego boskie światło oświeci mój umysł, niech Jego spokojny pokój napełni moją duszę i niech Jego święta obecność umocni mnie w wierze. Duchu Boży, źródło życia i pocieszenia, przyjdź zamieszkać we mnie, oczyść moje serce i odnów mojego ducha, abym mógł spocząć w Twojej miłości. Z synowską ufnością oddaję się w Twoje ręce, Panie, i proszę Cię, aby ta noc była czasem odpoczynku w Twojej obecności, gdzie całe moje jestestwo odnajdzie w Tobie prawdziwy pokój. Amen. W ciszy tej nadchodzącej nocy padam przed Tobą, Boże wieczny i pełen miłosierdzia, aby podziękować Ci za dzień, który pozwoliłeś mi przeżyć. Wszystko, czym jestem i co mam, pochodzi z Twojej nieskończonej dobroci. W tej chwili skupienia chcę wznieść moje serce w wdzięczności za każdą chwilę tego dnia, za każdy oddech, każde spotkanie i każdą okazję, którą postawiłeś na mojej drodze. Panie, dziękuję Ci, bo pośród radości i trudności Twoja miłość była moją ucieczką. Dziękuję Ci, bo podtrzymywałeś mnie swoją łaską i prowadziłeś mnie swoją pewną ręką. Jeśli upadłem, podniosłeś mnie. Jeśli czułem zmęczenie, odnowiłeś moje siły. Jeśli niepewność próbowała zawładnąć moją duszą, Twoja obecność była moim pokojem. Teraz, gdy noc otula świat i zbliża się odpoczynek, przychodzę prosić Cię, Panie, abyś zesłał na mnie swojego Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Boży, i napełnij każdy zakątek mojej istoty swoim światłem. Oczyść moje myśli, uspokój moje serce i umocnij moją wolę, aby nawet podczas odpoczynku moja dusza pozostała zjednoczona z Tobą. Tchnij na mojego ducha, o święty Pocieszycielu, i oddal ode mnie wszelki lęk, wszelki niepokój i wszelki ciężar, który ciąży w moim wnętrzu. Chcę oddać się w Twoje ręce z ufnością dziecka, które wie, że jest kochane i chronione przez swojego Ojca Niebieskiego.
Niech w moim śnie odpoczywa moje ciało, ale niech moja dusza czuwa w uwielbieniu, uznając, że wszelkie dobro pochodzi od Ciebie. Uczyń mnie posłusznym Twojemu głosowi, Duchu Boży, abym każdego dnia mógł kroczyć ścieżką, którą dla mnie wyznaczyłeś. Naucz mnie mądrości Ewangelii, pokory świętych, hojności tych, którzy uczynili swoje życie ofiarą miłości. Nie pozwól, abym oddalił się od Ciebie, ani aby moje serce stwardniało wobec prawdy. Panie, chcę, aby moje życie było żyzną ziemią, na której wykiełkuje ziarno Twojej miłości. Niech moje słowa będą odbiciem Twojej czułości, niech moje czyny przekazują Twoje światło i niech przez moje świadectwo inni mogą Cię rozpoznać i zbliżyć się do Ciebie. Daj mi łaskę przezwyciężania pokus, które próbują oddalić mnie od Twojej drogi. Daj mi odwagę żyć zgodnie z Twoją wolą, bez lęku przed opinią innych ani przed ofiarami, jakie pociąga za sobą pójście za Tobą. Niech każdy dzień będzie nową okazją do wzrostu w wierze, nadziei i miłości. A teraz, zamykając oczy, składam moje życie w Twoje ręce. Weź mnie, Panie, i dokonaj we mnie swojego dzieła. Niech ta noc będzie odpoczynkiem w Twojej miłości, przerwą, w której moja dusza odnowi się w Twojej obecności, a moje serce przygotuje się, by jutro kochać Cię bardziej. Duchu Święty, przyjdź i zostań ze mną. Oświeć moją noc, prowadź moje sny i przygotuj mnie na nowy dzień, w którym będę mógł służyć Ci z radością i wiernością. Boże nieskończonej dobroci, staję przed Tobą tej nocy z sercem pokornym i pełnym tęsknoty. W ciszy tej chwili, gdy dzień dobiega końca, wołam do Ciebie z pewnością, że słuchasz moich błagań i znasz najgłębsze tajniki mojej istoty. Ojcze miłujący, ześlij na mnie swojego Ducha Świętego, ten boski ogień, który oczyszcza, przemienia i odnawia. Pozwól mu wejść w każdy zakątek mojej duszy, oświecić moje myśli i napełnić moje dni nadzieją. Bez Ciebie, Panie, moje serce czuje się puste. Bez Twojej obecności moje życie traci sens. Przyjdź, Duchu Święty, i zamieszkaj we mnie. Niech Twoje światło zajaśnieje w moim wnętrzu i uczyni moje życie odbiciem Twojej miłości.
Tchnij na mnie, tchnienie Boże, i odnów wszystko, co w mojej istocie potrzebuje odnowienia. Daj mi łaskę oderwania się od tego, co mnie od Ciebie oddala, i przyjęcia z radością misji, którą mi powierzyłeś. Pobudź mnie swoją siłą do życia Ewangelią, do działania z miłością i do siania pokoju tam, gdzie panuje konflikt. Niech moje ręce służą uzdrawianiu, moje usta pocieszaniu, a moje czyny będą żywym świadectwem Twojej obecności w świecie. Panie, wiem, że bez Twojego ducha moja wiara słabnie, moja nadzieja gaśnie, a moja miłość stygnie. Dlatego błagam Cię, przyjdź mnie umocnić. Rozpal we mnie silną wiarę, która nie zachwieje się w obliczu prób, niezłomną nadzieję, która podtrzyma mnie w trudnych chwilach i szczerą miłość, która skłoni mnie do oddania się bez reszty Tobie i moim braciom. Proszę Cię także, Panie, za tych, którzy odeszli z tego świata. Przyjmij ich z czułością do swojego wiecznego królestwa, gdzie nie ma już płaczu ani bólu, lecz tylko pełna radość kontemplowania Twojego oblicza. Zlej swoje miłosierdzie na tych, którzy stoją u progu wieczności i udziel ich duszom pokoju, który tylko Ty możesz dać. W Twoje ręce składam mój odpoczynek, moją teraźniejszość i moją przyszłość. Niech zamykając oczy tej nocy moje serce pozostanie w Tobie. Niech mój sen będzie pokrzepiający, a moje przebudzenie pełne wdzięczności za nowy dzień w Twojej obecności. Dziękuję Ci, Ojcze umiłowany, za podtrzymywanie mnie, za prowadzenie mnie i za kochanie mnie miłością, która nigdy nie zawodzi. Niech na każdym kroku mojego życia czuję Twoje towarzystwo i spoczywam w pewności, że nic i nikt nie zdoła mnie oddzielić od Twojej wiecznej miłości. Amen. Dziękuję za poświęcenie Twojego cennego czasu na dołączenie do tej ważnej chwili modlitwy. Mam nadzieję, że te słowa i modlitwy przyniosły Ci pokój i ufność w nieskończoną miłość Boga. Jeśli uznałeś ten film za przydatny, nie zapomnij dać łapki w górę, podzielić się nim z bliskimi i zasubskrybować kanał, aby nie przegapić przyszłych wartościowych treści. Niech Bóg Cię błogosławi i zawsze strzeże w pokoju w swoich ramionach.